I tutaj coś, o czym ludzie często gęsto nie mają pojęcia. Dziecko, to znaczy to wiemy, że dziecko to jest wydatek, to nie ma żadnych złudzeń. Rujnuje to każdy budżet. Generalnie im więcej mamy, tym więcej na to dziecko wydamy. Ale okazuje się, że można bez problemów dostać darmowe rzeczy, vouchery, kupony. Są supermarkety, są producenci, są dystrybutorzy wszelkiego rodzaju sprzętów, jakieś tam papki dla dziecka, jakiegoś tam mleka, jakiś tam pieluch. Na internet, wysłać maila, skontaktować się. Bardzo chętnie przysyłają takie vouchery. Mam czteroletnią córę, przerobiłem to sam, teraz kupa moich znajomych też to robi, działa to. To spokojnie się dostaje i jest tego więcej, niż by się tak wydawało. Tylko trzeba się po prostu zakręcić koło tego. ECCE. 3,5 roku dziecko ma, to do przedszkola za darmo, na 15 godzin tygodniowo. A czemu nie? To może być regularne przedszkole, może być Montessori. Trzeba po prostu popatrzeć. To jest tak jak z lekarzami, że niektórzy biorą medical card, niektórzy nie. Tak samo te przedszkola. Niektóre robią te ECCE, niektóre nie. Internet będzie waszym przyjacielem tutaj. Pomoże znaleźć informacje. No i ostatnie tutaj jest napisane back to school. Jak dziecko chodzi do przedszkola albo do szkoły, to są z tym wydatki takie typu mundurek, jakieś buty, jakiś, nie wiem, worek na kapcie, tornister, sweterek. Na to też można pieniądze dostać. Znowu, formularz z internetu. Jeżeli nam nasz, tak jak u mnie to było tak, że w przedszkolu nam dali to. Ale jak nie, to jest internet i się drukuje taki formularz i już. Trzeba wypełnić znowu spokojnie i wysłać. I pewnie.
Mogę coś, przepraszam, no ale co wpisać? No jakby się nie wiedziało, to to musi być chyba jakaś strona albo coś takiego.
Jak się wpisze na internecie ECCE, to multum informacji jest.
To już tam będą. Aha.
Ja tu mam druknięte, tylko ponieważ krótko z czasem mamy, to ja mogę po prostu, tak jak mówię, mogę podać. To zresztą podam zaraz tutaj, będą adresy, gdzie jakieś informacje można. A, właśnie, tutaj miały być ładnie widoczne, ale nie są. Na samej górze jest revenue.ie, no, czyli to skarbówka cała. Proponuję, żebyśmy się